Ja chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować za to, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda wraz z pierwszą damą oraz następca tronu Królestwa Danii, książę Fryderyk z małżonką, postanowili odwiedzić to szczególne miejsce, Centrum Weterana. Żołnierze polscy i żołnierze duńscy na co dzień służą ramię w ramię, aby zachować wolność i pokój na świecie. Wspólnie służą w misjach poza granicami kraju, zarówno tych, które są organizowane przez Sojusz Północnoatlantycki, jak i tych, które są organizowane przez Unię Europejską oraz ONZ. Chciałbym też bardzo serdecznie podziękować za współpracę w ramach Korpusu Północny Wschód. To już 20 lat, kiedy wspólnie z stroną duńską i niemiecką współtworzymy korpus w łańcuchu dowództwa Sojuszu Północnoatlantyckiego. Chciałbym też podziękować za inicjatywę. Te podziękowania przede wszystkim kieruję do attaché pana pułkownika Petersena za inicjatywę zorganizowania i przeprowadzenia meczu piłki nożnej weteranów żołnierzy polskich i żołnierzy duńskich. Ten mecz odbył się 19 października tego roku. Wynik nie ma większego znaczenia. Ważne, że do spotkania doszło. Rewanż, mam nadzieję, że odbędzie się w przyszłym roku, a w Danii. A ta inicjatywa świadczy o tym, że zacieśniamy relacje, integrujemy środowiska wojskowe Polski i Danii i to jest recepta służąca temu, żeby zapewnić bezpieczeństwo naszym obu państwom. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.